Opiekunów dzieci na spotkaniu z cyklu Bajkowa Europa. Czy ktoś wie, jakie dzisiaj bajki poznamy? Z jakiego państwa?
Miliard sto.
Z Bułgarii.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Czy umiecie mówić dzień dobry?
Tak.
Czy są tutaj dzieci?
Tak.
Tak. Czy są tutaj dzieci?
Tak.
O właśnie. Chciałem wam pokazać kilka wspaniałych obrazów z tego niezwykłego kraju. Czy ktoś wie, gdzie znajduje się Bułgaria?
Ja nie.
Czy może ktoś już był w Bułgarii?
Ja nie byłem w życiu. Ja nie, ja też, ja byłem w Ameryce.
Aha.
Ale nie pamiętam.
Kochani, zobaczcie, tutaj macie mapę Europy.
Nie, nie pamiętam.
Polska znajduje się tutaj, a Bułgaria na południu. Widzicie? Okay, but how many faces does this man have? What do you think? one hundred, okay. Huh? Four? It is very popular, you see, figure. So if you go somewhere in Poland, sometimes you can see the figures which have four faces. Kochani, dzisiaj jest dzień szczególny. Dzisiaj odbędziemy szczególną podróż do krainy, która jest daleko, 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 daleko na północ.
Finlandia?
Finlandia.
Ja wiem, bo byłam. Zgadzam.
Ty byłaś w Finlandii? I co tam jest w Finlandii? Powiedz nam. Co dziś?
Lody po prostu.
Powiedz wszystkim, wstań może i powiedz wszystkim. Co tam jest?
Lody. Święty Mikołaj. Święty Mikołaj.
Święty Mikołaj, ty już od razu... Ja natomiast chciałem wam powiedzieć o tym, co kiedyś znalazłem. Nie wiem, czy wam się już zdarzyło, że znaleźliście coś.
Mi się zdarzyło to kiedyś meduzę w morzu.
Meduzę w morzu. A ty?
Ja też, ja też, ja też meduzę.
A ty?
Dużo krewetek.
Dużo krewetek?
Jeżowca.
Jeżowca? A ktoś z was coś jeszcze znalazł?
Ja nie. Ślimaka.
Ślimaka?
Taki sam
Dinozaur. O, a ty?
Widelec i kubek.
Pewnego razu było sobie królestwo. A w tym królestwie mieszkał król. I ten król miał swojego doradcę. To nie był król Sobieski, ale ten król pewnego razu postanowił wybrać się po kryjomu
Do lasu.
do lasu, raczej na łąkę. Potem chciał dojść do lasu i zobaczyć, chciał podsłuchać, co mówią jego poddani. Dlatego ten król zdjął z głowy koronę, włożył do skarbca, zdjął z siebie swoje wytworne szaty królewskie i założył prosty strój chłopa. Stanęli na łące, rozejrzeli się i nagle zauważyli lecące bociany.
Kle, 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 kle,
Te bociany kle, kle. Bowiem te bociany nie mówiły tylko tak kle, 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 tylko mówiły kle, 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 kle. Jak mówiły? Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. O! To była jakaś mowa i te bociany ze sobą rozmawiały.
Ja już wiem, co to znaczy.
He made one step, second step, third step in the direction of the cave. He approached to the cave. He was very scared already, but the dragon slept. He made a step forward, and suddenly he entered into the cave, approached to the dragon's head, and wanted to cut the dragon's head when suddenly, oh, the dragon woke up. Oh, and attacked. And the dragon put his paws. Oh, and the knight was afraid. And the knight died. Who wants to be a... Na koniec jeszcze chciałem, żebyśmy wspólnie razem zaśpiewali co? Kle.
Kle, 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 kle. Kle, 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 kle. I możecie tak śpiewać sobie. Długo, długo. <laughs> Dziękuję. Cześć.